Przepraszam, przepraszam, cześć, z tej strony Lego Kicia. Przepraszam, miał być już teraz drugi odcinek. Byłem tego. Ale to za długo trwało. Nie jest tego, kolka ja będę do tego żygać, a ona będzie do tamtego. Mamy dzisiaj fasolki.
Wszystkich smaków.
Tak na szybko, bo mieliśmy tam wstawić, ale był za długi. Przepraszamy, że się skupiliśmy. Ten teraz będzie po sześć siedem minut, będą części. Dobra, zaczynamy, żygamy.
Mm. Dobra, to co? Na początek pasta do zębów albo jagoda?
Nie, to, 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 proszę, to, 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 to.
Dobra. Zgniłe jabłko albo arbuz.
Tak.
Mm. P. E. Obrzydliwe?
No nie było tam.
Czyli zgniłe jabłko.
Bierzemy po takim.
Dobra, jas.
Dam gluty, albo to będzie jabłko.
No.
Trzy, dwa.
Mm. Jabłko.
Mm.
Dobre.
Jabłko.
No.
Ale i tak z, dla mnie jeden, a dla ciebie zero.
Dobra.
Wtedy wyplułaś.
No. To co, pasta do zębów? Albo jagoda.
O. No, a gdzie to jest jeszcze jedna?
Tu masz, tu masz, tu masz.
Czekaj, muszę się podrapać po nosie.
Nie czuć.
Bo powiedziałeś, że to jest ostra pasta miętowa.
No.
Mięta. Czyli, czyli pasta.
Mięta. Ale dobra.
Dobra jest. Musimy to na koniec wziąć.
No, dobra. No.
Ciebie nie jestem ładniejsza.
No teraz, z której strony? Dobra, to, to bierzemy pomarańczowe takie może.
Z mojej dupy. Te? Mm.
Tak te.
To, to będzie chyba ży, żygi albo brzoskwinia.
Takie.
Tak. Już się szykuję.
Jej, brzoskwinka.
Ale nie spróbowaj, bo jeszcze miętę miałam w buzi, teraz mi taki smak.
Ja mam na szczęście...
Nie, to będzie mango. Patrz. Piszę mango. Albo żygi.
Jak to nie pisze mango.
Mango.
A no. Nie, e, bo my braliśmy tą bez plam.
A!
No. Brzoskwinia. Jest brzoskwinia na sto procent.
Teraz może takie...
Dobra, mi smakowała.
I też, może takie teraz.
Ile, po ile punktów?
Ty jeden raz żygnęłaś? Ja zero.
Ej, faszerek zjadliśmy.
Okej. Jeden. Trzy. Tu masz dwa, ja mam trzy.
Mhm.
No zaraz czwarta. Masz trzy.
Mm. To jest albo...
Drzem albo chyba truskawka.
Mhm. O, taki niedobry dżem.
Teraz byśmy po takiej fajnej fioletowej.
Ja miałam truskawkę, a ty?
Przecież ja miałem drzem fajny taki.
Dobra, teraz zbierzemy te.
Czekaj, to było śliwka albo co?
No, pokaż.
Jakiś angielski berry.
Albo porzeczka. No ale drugie jest dobre. <laughs> Ogólnie.
No.
Teraz może po brązowej.
Nie! <laughs> Znowu!
Dobra, o, taka plamiańska. E.
Ja już nie jem tego, naprawdę.
Kawa!
Mmm, dobra.
Mm, kawa, ale dobra.
Jezu. Dobra jest.
A ty co?
Kawa.
No. Dobra.
Kawa była, albo cappuccino było. Ej, nie!
To była cappuccino. Kawa cappuccino.
Ja miałam, miałam kawę.
To była cola albo cappuccino.
Dobra.
To co teraz bierzemy? Mm.
No weź idź.
D, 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 la, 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 la. A może tak, może taką limonkę?
Nie dam ci swojego. Gdzie to jest? Pokaż. A dobra.
Limonkę!
Okay.
No.
Jak rodzynki.
Mm. Limonka.
Nie chcesz żyć, no to, to zjeść.
To była limonka albo gluty? Mm.
Albo gluty kozy.
Tak.
Ja będę hardcorem, to zjem.
Ja już zjadłam.
Ja miałam gluty kozy. Mam jeszcze zero.
Może teraz taką białą weźmiemy. Ściereczki do dupy. Albo kokos.
Albo kokos.
Od razu.
A ja to mam. Po dwie.
Mm.
Kokos.
Kokos. Dobra.
Płyta.
Miałaś nosy.
Ej, chodź tu bliżej do mnie, chodź tu bliżej.
Kokos. Mhm.
Chusteczki do dupy. Oj!
<laughs> Kokos. Do chusteczki do dupy.
Kokosy to są chusteczki do dupy.
Mhm. No.
Teraz może po takiej, tutaj masz taką o.
Taką?
Aha.
Nie.
Nie taką!
O, jest. Takie ładnie.
Mm, to jest...
Chodź. Ja sprawdzam na swoje. Jagoda albo te cukierki, bo wcześniej patrzyliśmy.
No, albo cukierki owocowe.
Fu, fu, fu. <coughs> Żartuję.
Dobra.
Czy to są cukierki angielskie takie napisała, tak? Pokaż to.
Nie, to nie to. To było to.
A bulwery, to jakieś bulwary?
Mm, ona nie umie czytać po angielsku, więc no nie pamiętam.
A to jest, nie, a to jest angielski czy norweski?
To jest w sumie to, to i to.
To i to.
Są angielsko-niemieckie.
A to jest zgniłe jajko!
Szukamy jajek!
Ja mam. Ty masz tu.
Dobra.
Czekaj.
Jajeczko.
A bliżej. A!
Jajeczko albo...
Popcorn maślany. Tak piszę.
To jest ostatnia część. E, pierwsza część. Końcówka. I na zakończenie popcorn maślany.
Kur... Kurwa, co to ja się pisałam?
No.
No najbardziej jak skończymy, to ci po prostu duszę.
<laughs> Dobra. Zobacz.
Tak.
Dobra.
Przecież to było jajko.
Dobra. Ja miałem popcorn maślany. Kończymy?
No i ja powiedziałam, no, przepraszam, nie zdążyłam. Było w tam. Teraz zrobię takie, nie wiem, czy już powiedziałam to teraz.
W częściach.
Znaczy wcześniej, yy, że, że będziemy robić takie historyjki, że na przykład, że ja się spałam, ona sobie wymyśla i tak dalej, dobra?
Nie.
Bo chcę to tak fajnie. Dzisiaj już czasem godzina do galaksy. Przepraszam. Centrum handlowym, tak, dobrze. Z wami żegnam, zaraz będzie druga część, nie trzecia, nie czwarta, lecz druga.
No, w centrum Narazka. Tylko drugo!
Nie cztery, co pokazałaś? Na razie.